Stop! Żadnych smakołyków. Kurczę, co robić? Muszę coś wymyślić. Could you please... Mogę przejść? Oczywiście. Dzień dobry, jestem umówiona na wizytę. Zapraszam, nie ma problemu. O, chyba coś wymyśliłem. Włożę te wszystkie przysmaki do plecaka. Założę perukę. No i to wszystko, jestem piękną blondynką. Schowam plecak. Teraz mam brzuch. Pomaluję usta. Gotowe. Ojej. Nowa pacjentka? Spojrzę? Nie, nie, lepiej mi nie przeszkadzać. Oczywiście, proszę, proszę przejść.
No!
Nie można wnosić słodyczy. Co to jest? Proszę to tutaj włożyć. Szkoda, nie udało mi się nic przenieść. Same łakomczuchy dziś. Co się stało? Proszę się rozejść. O matko! Doktorze, umieram. Zabrać go na salę operacyjną natychmiast. Mam nadzieję, że zdążą mu pomóc. O, to Bob! Co ci się stało? O nie! Potrzebuję cię! Mam cię! Zrobiłem ci żarcik. Zobacz, co tu się wydarzyło. Przemyciłem dla ciebie do szpitala słodycze, spójrz. Mamy teraz prawdziwą ucztę. Są i pianki, i em and emsy. Ej, a ja? Ups, chciałam tylko słodycze. Teraz przemycę słodycze w ubraniu pielęgniarza. Nadal tu jesteś? Jestem pielęgniarzem. Twoja zmiana się skończyła. Możesz już iść. Yy, nie przypominam sobie, że miał mnie ktoś zmienić, ale okej. Nadchodzą słodycze. Nikogo tu nie ma? Świetnie. Oto pudełko, proszę. Wow. Ekstra. To wszystko dla ciebie. To ja, Bob, patrz. No cześć, ale niespodzianka. Dziękuję. Będziemy teraz to wszystko jeść. Dajcie mi troszkę słodyczy, proszę. Cześć, cześć. Ale pyszności. O nie. Co? To lekarz? Zaraz oberwiemy. Mówiłam, żadnych słodyczy. Co za bezczelność. Oddawaj. Żadnych smakołyków. Tak lepiej. A ty co tam masz? Mam pomysł. Wezmę sztuczną rękę i wsadzę w nią skittlesy. A teraz będę udawał, że to moja ręka. No idealnie, zupełnie niezauważalne. To na bank zadziała. No to idę.
Ojej, jak mnie boli ręka. Biedactwo, mogę się przyjrzeć? To bolało, muszę pilnie do chirurga. Biegnij, biegnij. Moja ręka. Bob, co ci się stało? Przepraszam. Mam tu coś. Patrz. Hop. Moja ręka jest zdrowa, a tu są skittlesy. Tak, i ty też dostaniesz. I to nawet dużo. Uwielbiam skittlesy. Żadnych przekąsek. Przechodź. Oj, coś źle się czuję. Nie przejdę tak. Założę fartuch lekarski. Gotowe. Jestem lekarzem. Zawiążę krawat i mogę przejść wszędzie, gdzie chcę. Na wszelki wypadek dodam wąsy i wezmę torbę lekarską. Naprzód do słodkiego zwycięstwa. O, doktorze, dobrze, że jesteś. Strasznie boli mnie głowa. Pomóż mi. Yy, nie wiem, jak ci pomóc. Nie masz gorączki, jest okej. Ale bardzo mnie boli głowa. Może masz jakieś lekarstwa? Kurczę, mam przechlapane. Oczywiście, że mam. Niech pomyślę. O, chwilka. Cudowna pigułka. Weź jedną na ból głowy, proszę.
Thank you very
Dziękuję, doktorze. Co? To jest słodkie. Niebieskie słodycze. Chcesz mnie nabrać? Co robić? Jestem lekarzem, prawdziwym lekarzem. Nie oszukasz mnie. Uda nam się, zobaczysz. Co jest? Ojej, czuję się bardzo źle. Chwileczkę, sprawdzę cię. Co się stało?
Hmm.
Eee, e, muszę do lekarza. No dobra, przechodźcie. Ach, łatwo poszło. Co to za kolorowy ślad za sobą zostawiają? Coś tu jest nie tak. Chwila, co to jest? Słodycze, wiedziałam! Ej, złapała mnie! Zabieraj mnie stąd szybko! Jeszcze jeden. Daj mi ten napój i wchodź.
No!
Mam tu już całą skrzynkę. Simsalabim, och piękny kwiecie, daję ci te róże. Co to za cudak? Jakie to ciekawe, miło mi, kwiatek dla mnie? Przejdę niezauważony. Słucham cię. Patrz, widzisz, ile słodyczy przyniosłem? Wow, świetnie! Dzięki! Jak dużo, jestem szczęśliwa. Co to jest? Ale fajna czapka, aż chce się tańczyć.
Twix mój ulubiony. Popatrz, jak zabawnie tańczy. Jak ona to robi? A? Mała Jane zaraz narysuje swój wymarzony tort. Patrzcie uważnie. Jajka są moje. Dzięki, szefowo. Ojej, rozbiło się. Ale dobrze, że do miski. Wyjmujemy z niej to, co niepotrzebne. Fuj, jajko jest takie oślizgłe. Co za ohyda. Zostawię tam skorupkę, to nic takiego. Wnuczko, no co ty robisz? Pomogę ci. Pokażę ci fajnego lifehacka babci. Zapamiętuj. O, cukier. Dodam odrobinę dla osłody. Cia nie widzi? Jaką tam odrobinę? Potrzebujemy dużo cukru. Wystarczy. Teraz musimy dodać mleka. Jak to otworzyć? Nie mogę. No otwieraj się! Ojej, wszystko się rozlało. Jestem cała w mleku. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Ups, nie ma już mleka, chociaż zostało tu troszkę. Myślę, że to wystarczy. Po co robić zbyt płynną masę? Teraz dodam mąkę, to ważne. Ojej, będę kichać. Nie jestem cała w mące. O, babciu, nie martw się. To się zmyje. Czemu tak krzyczysz? Spójrz, już niczego na mnie nie ma. Dzięki, pomogłaś mi. Wracam do ciasta. Dodam mąkę, dodam jej więcej i mieszam. Chociaż po co mi ta trzepaczka? Zrobię to rękami. Spójrz, jak się używa trzepaczki. To takie proste. Nie napełniaj swojej głowy bzdurami. Lepiej użyć robota kuchennego. On robi wszystko za ciebie. Ciasto gotowe. Muszę spróbować. Świetnie. Trzeba dodać troszkę kakao, żeby zrobić ciasto czekoladowe. Gotowe. Wlewamy do okrągłej foremki. Będę miała pyszny torcik. Do piekarnika i czekamy. Super, babciu! A ja jem Oreo. Jest takie pyszne. O właśnie, użyję ciastek do dolnej warstwy. Będę miała kruchy spód z Oreo. A teraz wylewam moje kolorowe ciasto na wierzch. Zrobię to chaotycznie, aby uzyskać ładne przejścia kolorów. I ciasto leci do pieczenia. Och, no wreszcie amatorzy skończyli swoją pracę. Mogę spokojnie kontynuować składanie tortu. Mam już gotowe ciasto. Zabarwiłam je na tęczowe kolory. Tak jaskrawe, że Jane je pokocha. Teraz wlewamy wszystko do okrągłych foremek do pieczenia i wysyłamy do piekarnika. Ważne jest, aby nie zapomnieć o żadnej z foremek. Doskonale. Wszystko jest idealne i pod moją kontrolą. No i proszę. Moje ciasto też jest gotowe. Wyjmujemy.
No co za zapach. Przewracamy i stawiamy z wierzchu okrągłą foremkę. Po co? Zaraz zobaczycie prawdziwe piękno i magię. Wlewamy syrop truskawkowy do formy. Z wierzchu dosypujemy kolorowej posypki. Ustawiamy na środku piękną księżniczkę. Co wam to przypomina? Zgadza się, sukienkę. O, czas, żebym ja wyciągnęła biszkopt. Zakładam rękawice i wyjmuję. Myślę, żeby użyć fluff. To płynne pianki marshmallow. Są takie słodkie i pyszne, po prostu palce lizać. To zdecydowanie wszystko, czego potrzebuje moje ciasto. Tylko spójrzcie na te piękne, kolorowe plamy. To mój pierwszy tort. Jestem taka podekscytowana. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. A ja go udekoruję. Ozdobię obwód tortu kitkatami, a na środku ułożę tęczowe serduszko. Gotowe! A co tam u szefowej? Ja też już mam gotowe moje piękne, kolorowe biszkopty. Wyciągnę teraz wszystko i zacznę składać ciasto. Gotowe. Teraz musimy udekorować wielki tort. Użyję kolorowych posypek. Muszę obsypać nią calutki torcik. Wygląda pięknie i super apetycznie. Ostatnim akcentem jest tęcza na wierzchu. Cudownie. Dodajemy też trochę bitej śmietany. Gotowe. Solenizantko, czekamy na recenzję. Wow, jakie piękne torty! A ten jest taki ciekawy i uroczy. Moją faworytką jest księżniczka. Co trzeba zrobić? Podnieść foremkę? Wow, to ciasto z lalką. Jaki cudowny i apetyczny. Pyszniutki, dzięki babciu. Na zdrowie, moja kochana. Wow, czy to ciasto od Sis? Postarała się. Muszę szybko spróbować. Mmm, bomba! A to co? Ten tort wygląda rewelacyjnie. Próbuję. Wow!
Mm.
Palce lizać. Idealny tort. Kogo wybrać? No zdecydowanie tort szefowej kuchni. Jest wspaniały. Co? Naprawdę? Jakie to niespodziewane. Żartuję. Nie mogło być inaczej. Jane kończy rysować. Babciu, nie śpi.
Oh.
O, już gotowe. Babeczka! Szefowa kuchni zrobi ją bez problemu. Vivien też jest gotowa do pracy. A babcia jak zwykle jest spokojna i pewna siebie.
Trwa zacięta rywalizacja między babcią i szefową. Kto zrobi lepszą babeczkę? Babcia czy szefowa? Komu kibicujecie? Napiszcie w komentarzach. Babcia już zaczęła wyrabiać ciasto, a szefowa kuchni przejmuje kontrolę nad mikserem. Babcia daje jasno do zrozumienia, że za nic nie odda zwycięstwa. Jestem tutaj. Zaraz zabarwię ciasto na czerwono. Będę miała najpiękniejsze babeczki. Piękne to ty możesz mieć, ale tylko ja potrafię zrobić pyszne i smakowite. Robi się naprawdę gorąco. Kto skończy pierwszy? Zostało im tylko dodać mąkę, a mamy tylko jedno opakowanie. Zaraz rozerwiecie worek i nikt nie dostanie mąki. Niech ktoś się podda. Może Vivien potrzebuje mąki? O nie, mąka odleciała. Vivien, znowu wyglądasz jak ciasto. Trzeba tylko dodać mleka i jajek. Nasz pojedynek jeszcze się nie skończył. Muszę tylko upiec biszkopt i będzie prawie gotowe. Nie, to ja mam prawie gotowe. Hej, czy wy już pieczecie?
Okay.
Ja nie mam jeszcze nic gotowego. Dobrze, że używam gotowych biszkoptów. Teraz dodam do ciasta orzeszki. Jane uwielbia orzeszki ziemne. A do orzeszków dorzucę karmel. Pokruszę biszkopty i zrobię babeczkę w szklance. To prawie jak ciasto w szklance, tylko to będzie babeczka. Ważne jest, aby przestrzegać kolejności. Bita śmietana, orzechy i karmel, biszkoptowe okruchy i voilà, mamy to! Mój biszkopt jest gotowy. A raczej mój. Oba ciasta są gotowe. Wyciągnijcie je szybko. Babcia już wycięła okrąg z biszkoptu. Ale szefowa kuchni już zrobiła odpowiedni rozmiar dla babeczki. Babciu, powinnaś się pospieszyć. Tak, tak, już nakładam warstwy kremu. Dorzucę jeszcze truskawek, skończyłam. Nie, to ja skończyłam, a moja babeczka naprawdę spodoba się małej Jane. Dodam też gałkę lodów i czekoladową posypkę. No i oczywiście syrop czekoladowy. Nie może zabraknąć listka mięty. Voila! Wow, wszystko pachnie tak dobrze. Przejdźmy do tej babeczki w szklance. Jaka dobra! Karmel i orzechy. Co może być lepszego? Pyszka, siostrzyczko.
Okay.
A co tu na mnie czeka? Myślę, że babcia to robiła. Tak, to jej popisowy krem. Co my tu mamy? To zdecydowanie szefowej kuchni, tylko ona mogła zrobić coś takiego. Idealny deser. Co wybrać? Najbardziej smakuje mi babeczka Sis. Co? Ja wygrałam? Wow!